W tym wideo rozpoczynamy temat wyszukiwania w Excel. I ten przykład jest skomplikowany w tym sensie, że ma dużo problemów, które mogą pojawić się przy wyszukiwaniu. Jakie nieścisłości, jakie sytuacje ogólnie mogą się pojawić, które utrudnią nam lub czasami wręcz uniemożliwią wyszukiwanie. I zaczniemy od funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO. Z założenia najczęściej wykorzystywana funkcja wyszukująca, dopóki wszyscy nie będą mieli dostępu do funkcji x WYSZUKAJ. I jej podajemy szukaną wartość i później ta funkcja WYSZUKAJ.PIONOWO szuka tej szukanej wartości w tak, tabeli, dokładniej w pierwszej kolumnie tabeli, a na podstawie numeru indeksu kolumny zwraca wartość z innej kolumny. I tutaj trzeba pamiętać o ostatnim argumencie funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO, czy sam zależy na dopasowaniu przybliżonym, czy dokładnym. W większości sytuacji dokładnym i trzeba pamiętać, żeby tą funkcję wypisywać, ten ostatni argument wpisywać, mimo że jest argumentem opcjonalnym. Ok, to zacznijmy sobie pisać naszą funkcję WYSZUKAJ.PIONOWO w naszym przykładzie. My chcemy znaleźć cenę produktu, czyli po prostu jakbyśmy to tak ręcznie patrzyli, to patrzymy, tak, szukamy teraz cukierków, a jak idziemy do naszej małej tabelki z cennikiem, no i w większości sytuacji tak zaczynamy od góry i szukamy, o, znalazłem cukierki, fajnie, teraz wiem, jaka jest pozycja cukierków i na tej podstawie tak w funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO patrzę w bok, tak, dokładniej w prawą stronę w funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO i szukam właśnie tej powiązanej wartości i to właśnie ją, tak, czyli tą w naszym przykładzie cenę chcemy zwrócić tutaj. Czyli zaczynamy pisać funkcję WYSZUKAJ.PIONOWO. Tak, szukaną wartością jest produkt, średnik, tabela, tablica, mogę sobie tutaj zaznaczyć od spodu i F cztery blokujemy bezwzględnie. I przypominam, Excel, funkcja WYSZUKAJ.PIONOWO będzie przeszukiwać tylko pierwszą kolumnę z tego zakresu. Pozostałe kolumny dodajemy po to, żeby móc zwracać wartości powiązane. Ok, średnik i z której kolumny chcemy zwrócić wartość powiązaną z drugiej. Tak łatwo sobie tutaj policzyć. Produkt to jest pierwsza kolumna, cena to jest druga kolumna. No i jeśli by mielibyśmy więcej tych kolumn, to byśmy po prostu zwyczajnie numerowali. I średnik, ostatni argument, przeszukiwany zakres, tak się nazywa, ale chodzi o sposób dopasowania. Czy mamy do czynienia z dopasowaniem przybliżonym, czy dokładnym? Dopasowanie przybliżone jest domyślne, czyli jeśli byśmy ominęli ten argument, go nie podali wcale, to Excel by przyjął takie Dopasowanie, ale w większości sytuacji chcemy mieć dopasowanie dokładne, czyli wstawiamy tu albo wartość logiczną fałsz, albo już sobie parę razy mówiliśmy, że w Excelu zero może nam zastąpić fałsz w wielu sytuacjach i żeby po prostu formuła była krótsza, właśnie tutaj to zero wstawiam, więc zatwierdzam formułę, kopiuję w dół i w niektórych wynikach, tak, w niektórych sytuacjach produktów mam znalezioną cenę, a w niektórych mam błędy N D. Tak, te błędy N D oznaczają, że w funkcji wyszukaj pionowo nie udało się znaleźć funkcji. I pierwszą rzeczą, tak, to powinniśmy patrzeć na zakresy, ale tu zakresy są dobrze rozpisane, więc problem jest z danymi. I pierwszy problem, tak, który chcemy omówić, to są spacje. Po prostu może zdarzyć się, że pojawi się jakiś argument, wartość dodatkowa, tak, w naszej nazwie produktu. W większości sytuacji tak to spacja jest tym najczęstszym problemem i jeśli ona jest z początku, no to nie ma problemu, łatwo ją zauważyć, można oczyścić nasze dane. No ale za, może się zdarzyć, że jest na końcu naszego tekstu, jak tutaj z gruszkami, no i wtedy trudno ją odnaleźć i wtedy by trzeba sprawdzać każdą tą wartość. Dużo pracy. I, i właśnie pod kątem tej ilości pracy potrzebujemy sobie szybko poprawić nasze dane, żebyśmy nie mieli właśnie aż tyle błędów. Więc co możemy zrobić? Tak, dodajemy sobie, a tutaj ręcznie sobie tak dodam, wstawiam sobie kolumnę tak tymczasową i wykorzystuję funkcję usuń zbędne odstępy, która po prostu usuwa zbędne spacje z tekstu. To znaczy usuwa wszystkie z początku tekstu, o tak, w, tu mieliśmy z początku, tu mieliśmy z końcu i jeśli gdzieś byłyby podwójne spacje pomiędzy wyrazami, to również zostawi tylko jedną spację. Czyli po prostu podajemy tekst, zatwierdzamy formułę, kopiujemy w dół i chcemy teraz podmienić wyniki, czyli tak naprawdę wyniki funkcji usuń zbędne odstępy chcemy wstawić w miejsce kolumny produkt. No i ponieważ jak automatycznie tak podwójnym kliknięciem rozciągnąłem formułę do końca danych, to mam je cały czas zaznaczone, więc mogę sobie zrobić kontrol C i teraz prawym przyciskiem myszy klikam w miejsce docelowe i wybieram tu sobie opcję wstaw wartości. I teraz o, mam podpisane wartości, dużo mniej mam błędów. I teraz mogę sobie tą kolumnę usunąć, tak, bo już mi jest niepotrzebna, tak Przeczyściłem moje dane tak na szybko. Czyli to jest jeden problem. Nadmiarowe spacje mogą się nam przytrafić. Ale tu mamy właśnie te spacje, tak? Tu mamy ładnie pomarańcze napisaną, ale jest błąd N D. Dlaczego? Bo tym razem ta spacja tak, trafiła się w innym zakresie, w innym miejscu. I co możemy zrobić? Jeśli nasze elementy, tak inne rozwiązanie, jeśli nasze elementy nazwy produktów na pewno nie byłyby dwuczłonowe albo więcej, czyli tak były tylko składały się z jednego wyrazu, nie było tam domyślnie żadnych spacji, możemy zaznaczyć zakres, nacisnąć kontrol H, żeby przejść od razu do okna z zamienianiem. Tutaj opcje nam nie są potrzebne, po prostu potrzebujemy teraz tylko w pole znajdź wpisać spację, a w pole zamień na upewnić się, że na pewno jest puste. Jeśli wcześniej nic nie wpisywałeś, powinno być jak najbardziej puste. Czyli tu mam spację, tu mam nic. I teraz wystarczy w momencie, kiedy zaznaczyłem, tak podkreślam, bo tutaj zaznaczyłem konkretny zakres, mogę kliknąć zamień wszystko. I Excel mi podsumował, zamienił jedną wartość, dokładniej to ją usunął, bo zamienił spację na nic. Więc mam poprawione pomarańcze i o, tu już wyszukuje mi poprawnie cenę pomarańczy. Fajnie. A dlaczego nie usunął spacji z buraków ćwikłowych, które to stanowią dla nas wciąż problem i dalej zwracają błąd N D? Ponieważ to jest nietypowa spacja, spacja nierozdzielająca. Tak, i jeśli ja sobie o tutaj tak mogę ją sobie skopiować na chwilę, kontrol C, kontrol V, tak, tu jest znak wstawiony i napiszę sobie funkcję kod i zobaczę kod tej spacji to jest sto sześćdziesiąt. A jeśli tu sobie sobie zwykłą spację, o, i przeciągnę tą funkcję kod na ten, to jest trzydzieści dwa. Tak, jest różnica. Tak, dla Excela są to inne znaki, mimo że z naszego punktu widzenia no po prostu wygląda jak spacja. Znaczy tam jest pusta przestrzeń, przerwa pomiędzy wyrazami. I no, w takiej sytuacji tak może to być problematyczne, ale właśnie tak jak sobie to znaleźliśmy, to wiemy, co chcemy poprawić i ewentualnie na karcie na wstawianie możemy sobie właśnie takie dodatkowe symbole wstawiać. A, i to są znaki specjalne i tu jest po prostu spacja nierozdzielająca. Jak sobie kliknę wstaw, to mi wstawi aktualną komórkę, u mnie to jest G dziewięć, ten dodatkowy znak. I mogę sobie zamknąć. Tak, mam wstawiony tab, skopiuję jeszcze właśnie moją funkcję kod, patrzę na tą komórkę, też tam jest wstawiona nadprogramowa spacja, spacja nierozdzielająca. Tak, no i ta spacja mnie mało, znaczy właśnie przeszkadza mi w obliczeniach i ona może nam się trafić, jeśli najczęściej to właśnie w sytuacjach, kiedy kopiujemy z jakiegoś zewnętrznego źródła, z, najczęściej z internetu. No i potrzebujemy sobie właśnie zamienić tą nadprogramową, tak spację nierozdzielającą na zwykłą spację. No i w większości sytuacji, jak mamy doświadczenie, no to wiemy, że no tu się taka spacja nietypowa dostawiła, więc możemy ją sobie tu skopiować, ewentualnie właśnie tutaj, jak tutaj sobie wkleiliśmy stamtąd, musimy właśnie skopiować i dopiero kontrol H. Teraz muszę się upewnić, że tu właśnie kontrol V wklejam tą spację nierozdzielającą, a tu wstawiam zwykłą spację i klikam zamień wszystko. No i mam zmienione wartości tylko na tym zaznaczonym zakresie. Jedną zamykam, buraki ćwikłowe. Udało się znaleźć. Już prawie nie mamy błędy. Teraz błędy pojawiają się tylko w przypadku ziemniaków. A dlaczego? Bo ich po prostu nie ma w naszej tabelce z cennikiem. I co w takiej sytuacji, jak nie ma jej w tabelce z cennikiem? No, chcielibyśmy pokazać jakiś ładniejszy komunikat dla użytkownika niż błąd Excela. I w takiej sytuacji możemy skorzystać z funkcji jeżeli błąd, ewentualnie jeżeli N D, tak, dostępnej od dwa tysiące trzynastego roku, tak, funkcja N D. I one po prostu, te funkcje, zwracają alternatywną wartość, gdy podana im wartość, przeważnie jakaś formuła, zwraca błąd. Czyli jeśli właśnie ta sprawdzana wartość, formuła, zwraca błąd Excela, to funkcja jeżeli błąd, jeżeli N D zwróci tak inny błąd. A, tak, znaczy się, no właśnie nie zwróci błędu, tylko tą wartość alternatywną, którą mu podamy. No i my możemy tutaj jakiś przykładowy prosty komunikat podać, czyli możemy naszą funkcję wyszukaj pionowo otoczyć funkcją jeżeli błąd lub ewentualnie jeśli masz Excel dwa tysiące trzynaście i tylko interesuje Cię obsługa błędu N D, funkcją jeżeli N D. To weźmy, że ja użyję funkcji N błąd i tu cała nasza funkcja wyszukaj pionowo to jest ta wartość, którą ma sprawdzić Excel, ma sprawdzić funkcję jeżeli błąd. Jeśli ona będzie niepoprawna, to chcemy zwrócić taki prosty komunikat, po prostu brak, słowo tekst brak, żeby tam nie przedłużać naszej formuły. Zatwierdzamy naszą formułę i kopiujemy ją sobie w dół. Teraz zamiast takiego mało przyjaznego komunikatu Excela o błędzie, mamy taki bardziej przyjazny komunikat dla użytkownika, dla człowieka. I tu już dodatkowo jest używana funkcja jeżeli błąd, ta, która patrzy na mnożenie ilości razy cena. I tu się po prostu czasami tak może pojawić tak ilość, liczba razy tekst. To na pewno powodował błęd, błąd, tak samo jak ilość razy błąd też powodowało błąd. I tu mamy alternatywny wynik, pusty ciąg tekstowy, czyli dwa podwójne cudzysłowy obok siebie. No i tu Mamy wyszukane wartości i omówione te najbardziej skomplikowane sytuacje związane z, tak, z wyszukiwaniem w Excelu. W następnym odcinku pomówimy na tym przykładzie już przeczyszczonym o funkcji X WYSZUKAJ.